Można powiedzieć, że zwycięski remis. Dzięki temu awansowaliśmy. Fakt, że z drugiego miejsca, ale ważny awans.
Gdybyście postawili tam kropkę nad i, nad i, mielibyście mistrza, czyli jakby pełna pula była do zgarnięcia.
Tak, była już nawet były szanse, bo już chyba dwa razy wychodziliśmy na prowadzenie, ale albo raz, nie wiem, nie pamiętam, ale no niestety nie udało się. Pierwszy remis
Pierwszy remis w całych rozgrywkach, tak?
w tym sezonie. No, zdarzały się, zdarzały się w innych ligach, ale w tej rundzie pierwszy remis. No niestety nie udało się.
To zdarzyło się pierwszy raz, że czekaliście na swoich partnerów, kolegów, przyjaciół z boiska, czy to się zdarza, że oni gdzieś tam muszą różne rzeczy pozałatwiać i na ostatnią chwilę wpadają?
Nie, nie, to akurat pierwszy raz się tak niestety zdarzyło. Chłopacy musieli dojechać ze Śródki, tam mieli treningi z dzieciakami, także e, organizatorzy i drużyna przeciwna była uprzedzona o tym, no niestety trochę się to opóźniło.
Opłaciło się.
Dla nas się opłaciło, no, koledzy pewnie się troszkę podenerwowali i może to im przeszkodziło w zwycięstwie.
Ten sezon jaki był, taki jak ten mecz, na styku, goniliście, różne były tutaj momenty, wzloty, upadki, jak go można ocenić?
E, pierwsza, pierwsza połowa e, sezonu całkiem udana, komplet punktów. Tak w końcówce trochę pogubiliśmy, dwa, dwa mecze przegrane i, i się ważyły losy, czy, czy, czy będzie awans, czy nie. No to tydzień temu taki mecz był na przełamanie z Goltomem. Wygraliśmy bez zmian, w upale. Także to nas podbudowało.
Czyli pokonaliście mistrza, tak?
Tak, tak, pokonaliśmy mistrza. Mistrz pokonał też raz nas, ale troszkę się podbudowaliśmy tym meczem i nadzieje odżyły na awans i dzięki temu gramy w pierwszej lidze.
P I M jakby scementował się teraz, już taki jest stabilny, czy ten skład się zmienia od tego pierwszego waszego sezonu?
Pierwszy sezon to w ogóle był eksperymentalny, dużo chłopaków odeszło, ale od drugiego sezonu w rozgrywkach Red Boxu już taki skład mamy w miarę pewny, tam czasami ktoś dojdzie, ktoś, ktoś odejdzie. Tutaj akurat w tym sezonie Hubert nas zasilił z Intersportu, także też bardzo korzystne.
No macie ciekawe transfery, tak? Ba- bardzo ciekawe właśnie te, takie, obserwujecie inne drużyny, czy jak się dogadujecie, jak wyszukujecie te smaczki, te takie rarytasy?
E, Hubert akurat był kolegą Damiana, także tam z boiska, z klubu, także zaproponowaliśmy mu, on się zgodził i dzięki temu gra z nami.
A, znacie się.
Zadowolony myślę, że jest, także.
Pytam o te zmiany w kontekście no, awansu, bo nie wygraliście, ale sukces jest, bo awansowaliście. Co będzie dalej?
Nie planujemy nic, może, ale może zobaczymy, co przyniesie przyszłość, ale nic nie planujemy, żadnych, żadnych wzmocnień. Chcemy grać w tym składzie, co jest, jest całkiem fajny skład. Troszkę się z... pozgrywamy i myślę, że będzie ok.